To ja mam tylko ten. Kierunek.
Nie pójdzie na chuj.
No dobra.
Kurwa, chłop.
Jesteśmy jej nie dali szansy.
No to ona chłopie tutaj, patrz ile masz kurwa zawias.
No to to właśnie to chcę ściąć, dziabać, a jak inaczej?
To zerwę.
Masz dziab trochę parę razy. Uważaj na siekierę, żeby nie zleciała. O Jezu, to ja się takiego drzewa nadziebałem, to jak człowiek nie umiał w początku.
Kurwa. Weź trzymaj piłę, jak ktoś robi kurwa.
Nie, nie, ona pierdolnie tam gdzie ma klina na tam.
I w naszą stronę, nie?
Nie, tam.
Tylko żeby piły nie, przycie... nie przyjebało.
Dobra, dobra, dziabaj.
Nauczka kurwa i maklina nie podchodź.
Dobra, idę tam na dole. Daj trochę.
To by mi się kurwa GoPro przydał. Do siekiery bym mu przymocował. <laughs> To jest tak chujowa jakość tego telefonu.
Chodź Marek, trochę idziemy po niech dziabie. Kurwa, nie mam siły rąbać, ja pierdolę. Trzeba się kurwa zbierać tam ten świat chyba.
No idź kurwa.
Pierdolnie.
Co?
Pierdolnie.
Daj trochę. O razu, no.
Jak bobry, kurwa. Idzie. Trochę pomału.
No chujowo idzie. A, daj. O! Pięknie, kurwa. Pięknie. Już mamy dwójkę, kurwa, do cięcia. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Weź objedź tego pnioka w koło i chyba z... to bobrowanie obetnij kawałek.